Czy ta polska skarbówka jest jakaś straszna, ciemięży ten biznes? Jak to wygląda?
Nie i z każdym rokiem coraz bardziej nie. Z każdym rokiem jest coraz lepiej w szybkości obsługi, w jakości tej obsługi. Jest to narzekanie takie polskie, za które ja trochę winię niektórych felietonistów, bo to jest super łatwy felieton do napisania do prasy 30 kwietnia, że dziś przypada dzień płacenia podatków, jak nie zapłacimy, to ta skarbówka nas dojedzie, będzie nas męczyć, ten haracz trzeba zapłacić, tak? Natomiast to jest trochę lenistwo intelektualne moim zdaniem w takie stawianie tezy, a raczej obraz jest taki, że od wielu lat praca skarbówki, czy praca skarbówki jest coraz lepsza i to jest bardzo istotne, coraz mniej zauważalna dla podatnika. To jest tak, że jeszcze kilka...
Ale dobrze, ale ja rozumiem, ale czy oni, bo ty mówisz o sprawności, ja też mam takie doświadczenie, że idę do skarbówki, tam nie ma kolejki, jest, no, chyba że w jakimś piku pójdę, jest miła pani, która mi doradzi, tutaj w złą tabelkę pan wpisał, proszę bardzo, proszę poprawić, to znam. Natomiast właściwie chcę ciebie zapytać, czy ta skarbówka ciemięży polskie firmy, czy ona się czepia, czy chce zniszczyć przedsiębiorcę? Ty mu coś doradzisz, a skarbówka chce go zniszczyć. Czy tak nie jest?
Nie mam takich doświadczeń.
Aha.
Nie mam takich doświadczeń z tym, żeby to było czepiactwo. My możemy sobie dyskutować o pewnych rzeczach, że ktoś inny, tak, że urzędnik inaczej widzi daną transakcję. No i to może tak w wyniku rozbieżności skończyć się decyzją podatkową, która będzie niekorzystna dla mnie czy dla mojego klienta.
A czy z twojego doświadczenia, jeżeli skarbówka kwestionuje coś twojemu podatnikowi, albo nie twojemu, no wszystko jedno firmom, to ma rację, czy się czepia i...
Nie odświeżałem teraz wyroków sądowych, ale z tego, co pamiętam sprzed tych kilku lat, to w 80% wypadków sąd potwierdzał zdanie skarbówki.
Aha. Czyli można powiedzieć, że sąd, który jest niezależny, nie jest skarbówką, tylko jest sądem, rozstrzygał, mówił tak, skarbówka miała rację w 80% przypadków.
Tak. Mniej więcej.
Czyli czepiactwo, które nie było czepiactwem, tylko no, coś podatnik nabroił, tak?
Tak, to było zasadne twierdzenie skarbówki, tak?
Okej.
W 20% wypadków też ciężko mówić pewnie o czepiactwie, no bo okej, czasami pewne przepisy są skomplikowane, nie wszystkie, ale niektóre są skomplikowane. No i wizja fiskusa może być inna niż wizja podatnika, no i to sąd rozstrzyga, ale to tak jak mówię, że w większości przypadków sąd potwierdza zdanie skarbówki.
Mhm.